Świat schodzi na psy, choć jak to mówią, pierwsze koty za płoty, lecz do roboty ciągle się wpada w kłopoty. Nie wszystko da się naprawić, tą ludzką chciwość, zawiść i do siebie nienawiść, na drogę samą przez życie pedałuj. Wiesz co, rób co chcesz, tylko potem tego nie żałuj. Świat schodzi na psy, a nikt nie stara się tego naprawić, a i tak będziemy na tym tracić. O, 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 otóż to wszystko inne w tło, dziennie planów sto, a i tak gówno wyszło, na świecie złodziejaszków stos i ktoś mi jeszcze powie, że świat jest sztos. Zawsze wszystko o włos, to w każdego cios, przez życie będziemy się męczyć, dręczyć, katować, a mówią, że trzeba życie kosztować. Świat schodzi na psy, a nikt nie stara się tego naprawić, a i tak będziemy na tym tracić. W sumie to może i masz rację. Ciągle tracę motywację, jak widzę świat zdrajców, tylko nóż w plecy wbijają, nawet się nie zackają, tylko wciąż blefują i kłamią, satysfakcję z życia odbierają, za każdym rogiem się czają, do życia wchodzą, wychodzą, mącą i szmącą, ciekawe co wtedy, kiedy to ich odtrącą. Świat schodzi na psy, a nikt nie stara się tego naprawić, a i tak będziemy na tym tracić.